Problem w tym, że Wojciech B. w innych fragmentach zarejestrowanej przez jego byłą partnerkę rozmowy planował morderstwo dziennikarza Piotra Nisztora.
Takiego.
Słodkie mięso, kurwa,
Ale to
No, poleży trochę, żeby ucichło, potem
Wojtek, ale Wojtek, dobrze, ale tą
kropą poleży.
Jeśli Kierwiński wiedział o rozmowie już 20 stycznia, najprawdopodobniej wiedział też, co jest głównym tematem nagrania i kto jest autorem słów o planach morderstwa naszego dziennikarza znacznie wcześniej niż afera ujrzała światło dzienne.
Ta zdrada danych była absolutnie przy okazji, jakby można powiedzieć, mimochodem planowania morderstwa dziennikarza. W ogóle minister Kierwiński nie przejął się tym, że jest planowane morderstwo. W ogóle nie zbadał sprawy. To sytuacja dla mnie też niesłychana.
To nie wszystko. Z oświadczenia SOP wynika, że podległe Marcinowi Kierwińskiemu służby miały obciążającą Wojciecha B. wiedzę już w październiku.
Oficer został odsunięty od obowiązków 26 października 2025 roku. Po powzięciu informacji przez SOP o złożeniu na funkcjonariusza doniesienia na policję przez byłą partnerkę. W tej sprawie podjęto czynności wyjaśniające.
Teraz Kierwiński zaatakował Republikę za opublikowanie nagrań i nagłośnienie sprawy.
Ta sprawa wykorzystywana jest przez usłużny radiowęzeł pisowski do atakowania rządu.
Zarzucił nam także kłamstwo.
Chcę, panie redaktorze, sprostować kłamstwa tak zwanych dziennikarzy telewizji Republika, mówiąc o tym, że ktoś pozwolił temu funkcjonariuszowi odejść na emeryturę. Nie. Trwa postępowanie dyscyplinarne. Funkcjonariusz jest zawieszony. Nikt nie pozwolił mu odejść na emeryturę.
To nieprawda. Z naszych informacji wynika, że Wojciech B. już po wszczęciu wobec niego postępowania dyscyplinarnego, miało to miejsce 2 lutego, złożył wniosek o przejście na emeryturę i otrzymał na to zgodę. Prokuratura nadal nie zdecydowała się też na wnioskowanie o areszt dla Wojciecha B. Ciągle nie ma też żadnej informacji o ewentualnym śledztwie, choć zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa zostały złożone w środę 4 lutego, a w piątek 6 lutego minister sprawiedliwości Waldemar Żurek obiecywał specjalną konferencję prasową w tej sprawie.
Ja obiecuję, że do tej konferencji w tej materii tego szczegółowego pytania będę lepiej przygotowany i powiem, dlaczego prokuratura zastosowała tutaj taki środek, że chronimy potencjalną ofiarę, ale nie uznała, że należy, bo wydaje mi się, że tam nie ma wniosku o tymczasowy areszt, a nie należy tego potencjalnego, mówię, sprawcę dzisiaj tymczasowo aresztować.
Oni go kryją i myślę, że ta sprawa po prostu dalej będzie się wlokła po to, żeby ją rozmyć i o niej zapomnieć. No to jest działanie tej ekipy. Przykrywanie jednej afery kolejną aferą. No tak jak oni mówią, no kłamstwo ma krótkie nóżki i trzeba jedno kłamstwo przykrywać bardzo szybko kolejnym kłamstwem.